Cześć, witajcie, Maciej z tej strony. Jak widzicie, jestem w samochodzie, a to oznacza tylko jedno, że jadę kopać. A czwóreczka w stronę Gliwic, Opola. Jedziemy. Dzisiaj co? Pogoda średnia, w sensie, że dosyć duże zachmurzenie. Na liczniku -1. Tak średniawo, bo już było po plus naście stopni, więc zrobiło się zdecydowanie chłodniej. Ale co? Ubranko jest, polarek ubrany, więc na pewno nie zmarznę. I co? Idziemy kopać. Do zobaczonka na miejscu. No to co? Już jesteśmy w lesie i powoli zaczynamy dubać. A co dubać? Zobaczymy. Miejsce ciekawe, fajny lasek. Nie ma dużo zieleni jeszcze. Więc co? Lecimy z koksem. Sygnał ładnie bije, więc co? Trzeba go wykopać. Lecimy. No, sygnał trochę na wierzchu, więc nie spodziewajmy się szału, ale zobaczymy. Ale jest pieniądz. <laughs> Jest pieniądz. Jest pieniążek. A co prawda PRL, bo tak to wygląda. I na pewno tak jest, tak. Zdecydowanie PRL, ale co? Kurde, patrzcie. Tam jest parking. Tam, tam, tam. Więc dokładnie nie wiem. 10 kroków, 20 kroków. I jest monetka. Jest monetka. No dobra. Co to jest? Wyżarty. 50 groszy zapewne. 50, 20. Nie wiem, czekajcie chwilkę. Nie chcę tego orać bardzo. Tak, 50-groszowa. 50-groszowa. Wytargana. No całkiem sympatycznie. Jak na pierwszy. Drugi sygnalik, bo pierwszy znajomy mi podrzucił. Ale to był zdecydowanie stalowy. A tutaj 50 groszy. Lecimy. No to co, bardzo ładnie biło. Było wsadzone tutaj tak ładnie, o. Więc po prostu sygnalik bardzo ładny. No, <laughs> wykrywacz ją złapał. Oryginalny Polmos, oryginalny. Wódka polowa. No dobra. Co prawda jeszcze coś w niej jest, ale myślę, że nikt nie będzie testował, co w niej było. Zabieram, wyrzucam. No tyle.
Dobra, patrzcie na to, jak ładnie korzonek wrócił w coś. Pyk, wyciągamy, ale nie wiem, jakoś mi to spust przypomina. Cokolwiek innego, nie mam pojęcia. Kurde, no tu jest trochę za szerokie, ale czy to był jakiś wieszak, czy coś takiego? No ale ciekawe. Dobra, zabierzemy do analizy szerszej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Lecimy. No i co? I taki gwozdyk jakiś, dosyć ładny, stary chyba. Wypadł. A kopię żelazne sygnały z tego względu, że tutaj znaleźliśmy Mauserka 98, więc pewnie jakieś ślady po walkach tutaj zostały i próbujemy je też odkryć. Dobra, lecimy. Kurde, wykopujesz coś takiego, no i co? Ciśnienie skacze ci do 200. No co tu widzicie? Ja tu widzę wiatrak, dwa skrzydła, no i kawałek głowy. Ale nie, no to będzie jakiś chyba odłamek czy coś, ale kurde, idealny kształt, no idealny kształt czegoś takiego, no ja pierdzielę. No to jeszcze nawet są takie wycięcia pod skrzydła, chyba że to to, ale stalówka by to była? Nie wiem. Dziwne. Dobra, lecimy dalej. No to co, jakiś kawałek ołowiu? Cyny? Nie mam pojęcia co. W każdym czasie ładnie biło, wykopane. Dobra, lecimy dalej. Patrzcie na to, wychodzone. Uuu, wychodzone. Dzisiaj ciężki teren, bardzo dużo złomu, ale kopiemy ze względu na to, że był to już bagnet i była to już broń, więc wcześniej oczywiście. A teraz co? Teraz coś ładnego wpadło, bo jest krągłość. Coś ładnego, ha, ha, ha. I to będzie dwa rajfeningi 1853, coś takiego, no ale piękny, no wyjdą w ładnym stanie. <laughs> Jest, powiem wam, wszędzie są jagodziny, a tutaj był taki kawałeczek liściasty, więc mówię, a zajrzę tutaj, no i pod takim drzewkiem, pyk, sygnalik, no i piękna monetka. <laughs> Mamy to, mamy to. Dzięki. Dobra, patrzcie na to, mały dołek, dosyć płytko i zobaczcie, coś takiego wpadło. Kurde, nie mam pojęcia co. Są różne teorie. Napiszcie w komentarzu, co to może być. Ja obstawiam, że albo jakaś podkówka, albo jakiś kawałek, nie wiem, do podlewaczki, cokolwiek, ale tu są trzy równe dziurki i w rządkach są dziurki takie same. Nie mam pojęcia co. Coś na pewno starego, bardzo ładnie biło. A dajcie znać, co to mogło być. Do następnego dołka.
Kurde, szkoda, że stalowa. Ale zobaczcie na to, no jakiś sztuciec był. Jakiś sztuciec, <laughs> bardzo głęboko. O, nakopałem się jak Rumun. Ale co, no łyżka. Cyk, cyk, pogięta. Wymęczona. No ale niestety stalowa tylko. Stalowa, ale fajny fancik. Lecimy dalej. Patrzcie, na pewno to była bytność ludzi. Bo już wykopałem, nie nagrywałem tego. Ale takich podkówek wykopałem już ze 3-4. W różnych miejscach tutaj. Ewidentnie to jest podkówka do butów. Stara podkówka do butów. Więc co? No musieli tu łazić ludzie. Jak musieli tu łazić ludzie, to też musieli coś gubić. <laughs> Lecimy. Dobra. Rozkopałem tego dołka. Ten sygnałek trochę rozzobaczmy, co w nim jest. O, patrzcie na to. Coś tu jest. A, jaki piękny złoty guziczek. Patrzcie, z jednej strony, z drugiej strony. Piękny guziczek. Ale co? Golf Club. <laughs> Golf Club. Pięknie. Czy jakiś golfowy guziczek. Piękny teren do grania w golfa, prawda? <laughs> Ideał. Do następnego dołeczka. No to patrzcie na to. Znalazłem świetniczek, ale data przydatności 94 rok, więc w latach 90. ktoś to wypieprzył. To jest wszystko, bateria, jakiś stary pojemniczek. Nie mam pojęcia, po czym to jest. Typ Tomur Aromatis Kar coś tam. Pieprz coś tam. 100%, 100 gram. Made in Turkey. Czyli coś tureckiego. Natomiast śmietnik, no śmietnik, jakieś butelki, bateria, jakieś kawałki porozwalane, no nic. Ile dam rady, to wezmę. Reszta niestety zostanie w ziemi. Na kolejnych parę ładnych lat, aż coś tego nie wykopię. No bo co, no nic tu ciekawego nie ma. Myślałem, że coś się uda wydubać, ale butelki też są nowate i tak dalej. Myślałem, że jakiś stary śmietniczek, to bym go z chęcią rozkopał, a tak to no niestety. No ale takie coś. Dobra. Lecimy dalej.
No i patrzcie na to. Ewidentnie od kawałka nożyka, scyzoryka, cokolwiek innego, ale taki fragmencik, czyli reszta się rozłożyła. Jakiś grzybiarz wiele lat temu pewnie zgubił. Ewidentnie od noża. Coś takiego. Dobra, lecimy dalej. Patrzcie na to, nie wiem, czy zobaczycie, ale dosłownie zaczyna pruszyć śnieg i to dosyć intensywnie. Przynajmniej w lesie, więc na zewnątrz musi być jeszcze bardziej padać, no ale pięknie. A to już kwiecień, więc takie rzeczy tylko u nas. Raz słoneczko i 17 stopni, a raz co? Raz śnieg i -1. Także lecimy. No to co? To chyba jakiś ząb od jakiejś maszyny rolniczej albo coś takiego. Tak to wygląda, no dosyć solidny, ale taki ząbowaty. Także coś takiego. Dobra, lecimy na poszukiwania dalej. Powiem wam, już miałem wychodzić, już miałem schodzić, ale patrzcie, co znalazłem. <laughs> Patrzcie na to. Czy już widzicie, co to jest? Kurde, bo ja... Czekajcie. Nie będziemy tego jeszcze pokazywać w całości. Ach. Co tutaj? Nie chce nam wyjść? O, zobaczcie na to, zobaczcie na to. <laughs> Czy już widzicie, co to jest? A ja teraz czekajcie. <laughs> Patrzcie na to. Patrzcie na to. <laughs> Kawałek bagnetu, ale zobaczcie. Albo dajcie znać w komentarzu, czy to jest polski. Bo zobaczcie. Tutaj nie podoba mi się mocowanie do pochwy, bo w tych polskich była taka żabka okrągła i tak dalej. I tam takie podłużne coś, no ale ten kropeczka, czy to coś starszego, kurde, no złamany jest złamany ewidentnie. Ale co, no to sugerowałoby, że na pewno nie jest to niemiaszek. Trzeba go wyczyścić i zobaczyć, ale powiem wam, <laughs> piękna rzecz, piękny temat. <laughs> Dobra, no to tym miłym akcentem zbieramy się. No już jestem dokładnie, nie wiem, 30-40 metrów od samochodu, więc co? Koniec na dzisiaj. Stricte podsumowania nie będzie, ale po co? Po takim fancie nie ma sensu. Fantów nie było za dużo, ale ten był rewelacyjny, więc co? <laughs> Bagnecik! Pozdrawiam wszystkich, do zobaczonka, trzymajcie się, do następnego odcinka, na razie.